W Warszawie odbyło się doroczne spotkanie Stowarzyszenia European Plastics Converters. W czasie 2 dni obrad ponad 130 uczestników mogło zapoznać się z najnowszymi danymi dotyczącymi branży tworzyw sztucznych w Europie i w Polsce. Ważnym punktem programu była wspólna konferencja EuPC oraz Stowarzyszenia Producentów Tworzyw Plastics Europe, podczas której podejmowano najważniejsze tematy dotyczące sektora.
Let's say in terms of quantitative analysis, let's say just to outline that the European plastic industry, let's say, has an annual output of around 50 million tons, which means that in the global context we have a consumption of around 300 million tons. So you can imagine that in fact it's important in the global context, let's say a very innovative sector for job creation, for patents, for innovation in our industry, and in that respect plays an important role also in the Juncker strategic plan for 2020.
O sukcesie branży najlepiej mówią same liczby. W 2006 roku polska branża przetwórstwa tworzyw sztucznych reprezentowała niewiele więcej niż 4% przetwórstwa tworzyw sztucznych w Unii Europejskiej. 7 lat potem ten udział zwiększył się o 50% i dzisiaj jest to blisko 6,5%. Oznacza to zarazem, że zajęliśmy to miejsce, które Polsce się należy, bo jest to szóste miejsce w Unii Europejskiej, a jest to branża, która zatrudnia w Polsce znaczącą ilość osób i produkuje, jak pokazywaliśmy to w naszych prezentacjach, istotną część dochodu narodowego.
Głównym tematem piątkowej konferencji była konkurencyjność europejskiej branży tworzyw w obliczu stojących przed nią rozlicznych wyzwań.
Clearly, as everybody knows, there are a lot of challenges to the European plastics industry at the moment. Low-cost energy in other parts of the world competing in an environment where in Europe we have very high-cost energy. I think we understand what those issues are.
From a converting perspective, certainly what we also need is a competitive environment in terms of energy prices, in particular electricity. If we compare the situation by average in Europe, for example, with the US, it's clear that we pay on average 2 times the electricity price, on average around 3 times, let's say, the gas price like in the US. And in addition, we have very different legislation, for example, in terms of the renewable energy. So we have countries in Europe where a renewable energy tax has to be paid, which is eating up, let's say, a significant part, let's say, of the money which we would otherwise have invested in future in offensive measures like innovation.
In Europe at the moment, we are putting a lot of plastics into landfill across all of the member states, which is a real waste.
Plastic is a very valuable resource. The last thing we should do is bury it in the ground.
Jak zauważa Tadeusz Nowicki, problemy europejskiej branży tworzyw w pełni dotykają także polskich przetwórców.
Przełom roku 2014 i 2015 jest rekordowym momentem, jeśli chodzi o ilość tak zwanych wystąpienia siły wyższej, bądź powoływania się przez tym razem producentów, rozumiem, że w tym gronie rozdzielamy jasno producentów polimerów od przetwórców tworzyw sztucznych. Otóż ten rok jest rokiem, w którym największa ilość producentów tworzyw sztucznych powoływała się w sposób wątpliwy na siłę wyższą, która powodowała albo zakłócanie dostaw, albo bardzo gwałtowne wzrosty cen. Czyli drugim czynnikiem, który jest istotny, to jest pewność, że polscy przetwórcy będą mieli dostęp do regularnych ilości sprzedawanych po właściwych cenach polimerów. Bez względu na to, czy te polimery będą pochodziły z Polski, czy z krajów sąsiednich, pod warunkiem, żeby te kraje sąsiednie nie były zbyt odległe, żeby nie zwiększać kosztów.
Definitely, let's say we have some tailwind here in Europe for the first time since 5 to 6 years. After we have suffered from the financial crisis, we are really struggling, let's say, to get the overall volumes required for the plastic converting industry, and we are missing opportunities. This is a matter of fact. But let's say in the end, it's predominantly a question between supplier and customer to understand, let's say, where the problem really comes from and how to overcome it. But we try to support, let's say, our members as much and as good as we can, also individually on request, let's say, by taking measures, let's say, in order to improve their overall situation. This is a fact.
Innym problemem dotykającym branżę są kwestie związane z regulacjami prawnymi.
Ta dyrektywa, która wprowadzi praktycznie zakaz stosowania torebek jednorazowych w Europie, to jest, jak pokazują wszyscy analitycy, rozwiązanie demagogiczne, bo oczywiście każdemu będzie się wydawało, że będzie czyściej i może, że to czyściej będzie, ale jeżeli słyszymy, że w ciągu roku od wprowadzenia całkowicie tych ograniczeń w Europie straci pracę 50 tysięcy osób, to nie wiem, czy są to rzeczy już, które w prosty sposób akceptujemy.
The bags which are targeted by the legislation are the relatively thin ones. They are largely produced in Eastern Europe and in Southern Europe. So the relatively small producers in those countries, if the measures are effective, and we have to assume that they will be at the end, of course they will lose volumes. To which extent they can redirect the production into other types of bags and other thicker bags is early to tell. But yes, there is a risk for negative impacts on the labor market.
Warszawska konferencja miała pokazać, iż europejska branża tworzyw potrafi mówić o swoich problemach jednym głosem.
Może poza tą jedną kwestią, to znaczy tej ciągłości dostaw, gdzie istnieje pewien kryty nieco dysonans, o tych pozostałych problemach mówimy tym samym głosem.
The important thing is that by working together throughout the whole value chain, we are able to innovate, we are able to solve some of these problems, and more importantly, lobby governments in a total, unified way to provide one voice on behalf of the industry.